Drodzy mili, pewnie wiecie, że istnieje taka inicjatywa jak Tour de Konstytucja. Ja pod jej dobrym wpływem i urokiem pozostaję już od dobrych kilku lat. Grupa zapaleńców, skutecznych zapaleńców, wespół z szanowanymi sędziami, prokuratorami, adwokatami, wszelkiego autoramentu, prawniczkami i prawnikami jeździ po Polsce i opowiada o praworządności. Na różne sposoby, w różnych ujęciach, zawsze z szacunkiem do ludzi. Oswaja też takie trudne, bo rzadkie pojęcia jak obywatelka czy obywatel. Inicjatywa bezcenna, bo kto ma wiedzę, ten nie da sobie wcisnąć kitu, ten nie da sobie wcisnąć autorytaryzmu. Żeby być in progress, żeby dojechać wszędzie i w godnym składzie, potrzebuje większego tour de busa, bo jak mówi sędzia Igor Tuleja, większy bus, inaczej, w większym busie więcej konstytucji. Jeśli chcecie dołączyć się do zrzutki, bo chcecie, żeby świat był mądry albo przynajmniej trochę mądrzejszy, to bardzo Was do tego zachęcam. Ja już się zrzuciłam i zapewniam, że każda kwota się liczy.